Pomiar obwodu talii, czy też wykonanie tych prostych obliczeń, jak stosunek obwodu talii do naszego wzrostu. To są proste parametry, które mogą pokazać, czy przypadkiem faktycznie nie mamy problemu z nadmiarem poziomu tkanki tłuszczowej w okolicach brzucha, czy nie może nas dotyczyć otyłość brzuszna, czy według definicji autorów najnowszego stanowiska może nas dotyczyć otyłość kliniczna. Jeżeli do tego, jeżeli zobaczymy, że ta W H T R jest powyżej zero przecinek pięć dziesiątych, jeżeli zaobserwujemy, że to B M I jest w okolicach trzydziestu, jeżeli zaobserwujemy, że mamy pewne objawy związane z zaburzeniami, zaburzeniem zdrowia powiązane z otyłością, i mówię tu o tych powszechnych, niestety, na poziomie populacji problemach, jak zaburzenia gospodarki węglowodanowej, jak zaburzenia gospodarki lipidowej, jak nadciśnienie tętnicze, jak zaburzenia, w zasadzie ograniczenia związane z ruchomością, to warto pójść do lekarza.